Dzień dobry Państwu, Jakub Pawłowski, kłaniam się nisko i zapraszam na kącik literacki Eko bez kantów. Przyznam Państwu uczciwie, że nie spodziewałem się, że takie słowa wypowiem na wizji, ale bardzo się cieszę, że mam taką okazję i jeszcze bardziej się cieszę, że już wkrótce zobaczą Państwo odcinek, który nagraliśmy z autorem tejże oto powieści. A powieści, to jest reportaż, drodzy Państwo, ale spisana takim językiem, jakby to była powieść. Ma w sobie wątki kryminalne, ale ma też dużo więcej takiej makropowieści o świecie, o tym, co tak naprawdę w tym świecie nie gra. Na przykładzie wody, która jest dla nas towarem tak naprawdę codziennym, z którym nigdy nie mamy wątpliwości, co zrobić, która jest tak codziennością dla nas, że nawet nie poddajemy w wątpliwość, że może jej kiedyś zabraknąć. Na kartach tej książki są przykłady państw i krajów i całych społeczności, które właśnie bez tej wody muszą sobie radzić na co dzień. Jest przykład Kapsztadu, czyli miasta, w którym miało zabraknąć wody, które miało być takim przykładem metropolii, która wkrótce może właśnie brakować jej dostępu dla bardzo wielu mieszkańców do tego źródła życia, jakim jest woda. I to jest scenariusz, który może równie dobrze wydarzyć się w innych miastach, w innych krajach, w innych metropoliach. O tym wszystkim jest w tej właśnie książce Woda, historia pewnego porwania, która wzbudza ogromne emocje. Myślę, że w każdym czytelniku, jeżeli ktoś ma odrobinę w sobie wrażliwości i takiej głębi, to jest w stanie naprawdę docenić i kunszt językowy autora tej książki, który szuka odpowiedniego języka, szuka narracji, aby móc opowiadać o ekologii, mówić językiem ludzi, nie językiem liczb, nie językiem faktów, chociaż tych faktów też w tej książce nie brakuje. Więc drodzy Państwo, zachęcam serdecznie. Za chwilę będę Państwu czytał fragmenty tej książki, żeby zainteresować Was i pobudzić w Was ciekawość, ale powiem jeszcze Wam o drugiej publikacji, która też była punktem wyjścia do naszej rozmowy. To jest Wojna o śmieci, czyli opowieść o tym, w jaki sposób my, kraje rozwinięte, przerzucają od lat koszty swojej gospodarki na inne kraje, wyrzucając tam śmieci, odbierając od nich surowce i później zostawiając je często z jedną wielką hałdą toksycznych odpadów, z którymi nie ma za bardzo co zrobić. I koszt utylizacji spada na mieszkańców, na rdzennych, najbiedniejszych mieszkańców, czy to Ghany, czy Chin, czy innych krajów, które są w tej książce opisywane. Drodzy Państwo, to jest bardzo niepokojąca lektura, która, tak jak poprzednia, wzbudza wiele emocji i może też u niektórych wzbudzać pewnego rodzaju złość, pewnego rodzaju niechęć do różnych działań, które wiele państw stosuje wciąż, do pewnej niesprawiedliwości, która jest tak bardzo mocno wpleciona w ten nasz gospodarczy system, że tak naprawdę często jej w ogóle nie zauważamy. Te fragmenty, drodzy Państwo, będą wdzięcznym punktem wyjścia do rozmowy, która już wkrótce na tym kanale się pojawi, więc zachęcam Państwa, abyście pozostali z nami i na czas całego odcinka, właściwie całych dwóch odcinków, które się pojawią, ale też teraz do końca, kiedy będę Państwu czytał te fragmenty. Serdecznie zapraszam, już za sekundkę się widzimy.
Nie wiem, czy mają Państwo świadomość, ale Chile to jest jedyny kraj na świecie, który sprywatyzował dostęp do wody pitnej. O tym jest właśnie w tej książce i o konsekwencjach tego stanu rzeczy. Pozwolicie Państwo, że właśnie Wam odpowiedni fragment przytoczę. Chile to jedyny kraj na świecie, w którym woda została sprywatyzowana. Stała się zależna od rynku i jest tak do dziś. Żaden demokratyczny rząd nie zmienił tego prawa, choć od śmierci dyktatora, tu mam na myśli Pinocheta, minęło kilkanaście lat. Najwięcej wody w Chile, około 70%, co jest też średnią globalną, zużywają rolnicy, ale nie indywidualni farmerzy, tylko wielkopowierzchniowe gospodarstwa. Prawo do wody jest oddzielone od prawa własności ziemi. To oznacza, że posiadacze gruntów nie mają możliwości korzystania z wody, która płynie pod ich terenami. Ale już wielkie plantacje awokado czy eukaliptusa mogą czerpać miliony litrów, gdy wydzierżawią prawa do wody od małych rolników, których nie stać na utrzymanie wodnej infrastruktury. To umożliwia wielkim podmiotom koncentrację praw, a słaba kontrola ze strony nisko dotowanych urzędów sprawia, że obficie korzystają one z różnych luk prawnych. Prawo do wody ma więc ten, kto zapłaci najwięcej, a to przedsiębiorstwa rolnicze, jak choćby sady awokado, leśni plantatorzy czy firmy wydobywcze mają środki, by odnaleźć się w dżungli przepisów. W niektórych częściach kraju wyemitowano więcej praw wodnych niż pozwalają rezerwy, co doprowadziło do wysychania gromadzonych przez tysiące lat zasobów, szczególnie na obszarach wiejskich i należących do rdzennych mieszkańców, bo te upodobały sobie wielkie korporacje górnicze. I dalszy ciąg, drodzy Państwo, tej historii, kilka stron później, kiedy grupa mieszkańców Chile postanowiła coś zmienić i obruszyła się przeciwko tym regulacjom, nie do końca skutecznie niestety. Protestowali przez 4 miesiące, między innymi przeciwko wysokim cenom, nierównościom społecznym i niesprawiedliwemu systemowi gospodarczemu. Na transparentach pojawiały się też hasła przeciwko prywatyzacji wody. Pod koniec lat 90. ubiegłego wieku, już po erze Pinocheta, demokratyczne władze jako ostatni z wodnych sektorów sprywatyzowały wodociągi i sieci sanitarne. Prywatne korporacje odziedziczyły dobrze funkcjonujące systemy z gwarantowaną 7% stopą zysku. To doprowadziło do koncentracji zasobów wody pitnej w rękach kilku firm. Dziś Chile ma najwyższe ceny wody pitnej w Ameryce Łacińskiej, a 90% zaopatrzenia w wodę kontrolują spółki francuska grupa Suez, hiszpański Aguas de Barcelona, japońskie Marubeni oraz kanadyjski Fundusz Emerytalny Nauczycieli Ontario, który zabrał mnie, czyli tutaj autora tej książki, Szymona Opryszka, w podróż z autostrady w Meksyku. I ciekawy wątek na koniec, drodzy Państwo, który też obrazuje nieco skalę tej patologii. Do stłumienia manifestacji policja użyła 7 milionów litrów wody, podczas gdy w kraju trwała megasusza.
Szanowni Państwo, chciałbym też zwrócić Waszą uwagę na tę właśnie książkę, na Wojnę o śmieci, która bardzo brutalnie obnaża mechanizm globalnego handlu odpadami, który jest w wielu miejscach legalny, w wielu miejscach nielegalny, ale w każdym z tych przypadków pozostawia po sobie naprawdę bardzo wiele toksycznych, niepożądanych produktów ubocznych z procesu późniejszego zagospodarowania tych odpadów, które niestety my, jako zachodnia cywilizacja, w dużym stopniu przerzuciliśmy na najbiedniejszych, na tych, którzy nie potrafią sobie poradzić z nadmiarami śmieci, nadmiarami plastiku, który do nich wysyłamy i po prostu pali go najczęściej na plażach po wydobyciu z niego pewnych surowców, które są wartościowe. Między innymi litu, czy kobaltu, czy złota, czy srebra, które wciąż są używane na przykład w telefonach komórkowych, czy w innych sprzętach elektronicznych, które akurat trafiają w ogromnej ilości na wysypisko w Ganie. To jest jeden z głównych wątków tej książki, ale nie jedyny. Ona zaczyna się w bardzo szokujący sposób od opisu sytuacji, która zdarzyła się jednemu rolnikowi w Turcji, gdy pewnego wieczoru, odpoczywając po ciężkim dniu pracy, zorientował się nagle, że na schyłku jego pola pojawia się ciężarówka, która wyrzuca całe tony jakichś dziwnych odpadów, a później jeszcze te odpady są podpalone i na jego oczach ten kierowca po prostu sobie odjeżdża. Ten przykład to oczywiście jedynie wycinek problemu, bo kiedy zanurzymy się w tę lekturę i zobaczymy na kartach książki bardzo wiele innych przykładów, naprawdę powiem szczerze Państwu, że włos się jeży na głowie. Ja podam Państwu kilka przykładów dotyczących Ghany, czyli jednego z tych miejsc na Ziemi, które upatrzyliśmy sobie jako najlepsze możliwe repozytorium wszelkiego rodzaju odpadów, przede wszystkim odpadów elektronicznych. Tutaj jest bardzo ciekawy przykład opowieści o tym, w jaki sposób ludzie mieszkający tam wykorzystują te nie tylko dyski twarde, nie tylko laptopy, nie tylko te elementy, które można rozebrać na czynniki pierwsze, ale wykorzystują również nasze dane, kradnąc informacje na tych dyskach zapisane i później wykorzystując je wszelkiego rodzaju oszustw internetowych, z którymi na pewno mieliście Państwo kiedyś do czynienia, kiedy do Was pisał ktoś z jakiś książę z Afryki, książę z Ghany. Najczęściej, drodzy Państwo, pod tym właśnie kryją się chłopaki siedzące w blokach, w różnego rodzaju ruderach z blachy falistej, którzy dzień i noc piszą do różnych ludzi, do których dane zyskali właśnie z telefonów komórkowych czy z dysków twardych, które do nich trafiły, wraz z transportem wszelkiego rodzaju innych odpadów elektronicznych. Ta książka to jest również opowieść o tym, w jaki sposób barbarzyński, grabieżczy traktujemy inne kraje, między innymi Afrykę. Drodzy Państwo, tutaj jest taki fragment. Kontynent ten jest nie tylko miejscem docelowym dla zachodnich śmieci, jest także repozytorium tego, co można nazwać nadmiarem kapitału. Używane ubrania, niepożądane części kurczaków, przeterminowane baterie, wyeksploatowane autobusy, samochody i motocykle, a nawet elementy pomocy rozwojowej. Wszystko to jest przykładem rzekomej wielkoduszności, która zdołała przekształcić cały kontynent w odbiorcę tego, co bogatsze kraje nadprodukują lub czego już nie chcą, pod pozorem wspierania Afryki w wychodzeniu z chronicznego zacofania.
Handel używaną elektroniką jest pod wieloma względami najokrutniejszą odsłoną tego zjawiska. Na przełomie tysiącleci obietnice technologii były powszechnie postrzegane jako gwarancja, że Afryka nigdy więcej nie będzie musiała stać się obiektem takiej dobroczynności. Ale niestety, jak tutaj widać dokładnie, bardzo wiele tych odpadów, które trafiają do Ghany, trafiają do Afryki, wbrew temu, co się przekonuje, że będą tam poddawane recyklingowi, że są jeszcze użyteczne, że można je ponownie wykorzystać. W dużym stopniu, tutaj jest taka statystyka, że 70% tych odpadów do niczego się jednak na dłuższą metę nie nadaje. Więc jest to iluzja, która pozwala nam wszystkim pewnie spać spokojnie, ale tak naprawdę tylko oddala nas od rozwiązania problemu. A tym problemem jest nadmiar, nadkonsumpcja i po prostu pozbywanie się tego po kosztach. O tym jest ta książka i właśnie o tym będę też rozmawiał z moim przyszłym rozmówcą, z Szymonem Opryszkiem, redaktorem, dziennikarzem, reporterem, który zjeździł pół świata i no niestety wiele takich brutalnych obrazków zobaczył. Zachęcam Państwa ponadto do lektury tej książki, ponieważ w niej zobaczycie przykłady takich, powiedziałbym, przedmiotów czy dóbr codziennego lub niecodziennego użytku, które nie pomyślelibyśmy, że mogą być jakimkolwiek problemem, mogą być źródłem cierpienia bardzo wielu ludzi, którzy potem muszą te odpady przetwarzać, muszą je rozbierać na czynniki pierwsze. Jest na przykład niezwykle ciekawy rozdział poświęcony demontażowi statków. Nie wiem, czy macie tego świadomość, drodzy Państwo, ale każdego roku tysiące okrętów, tysiące łodzi, no niestety kończy swój żywot, już nigdy nie wypływa w morze, tylko ląduje w Afryce i tam później jest przetwarzana na bardzo wiele różnych surowców. Ja nie będę Państwu mówił wszystkich szczegółów, ponieważ w tym sposobem tak naprawdę nie byłoby sensu czytać tej książki. Dlatego, drodzy Państwo, zachęcam Was, aby właśnie tę książkę nabyć, aby ją przeczytać, aby zapoznać się z tym, co w niej jest powiedziane. Ale to nie jest jedyna książka dotycząca odpadów, którą bym chciał Państwu naświetlić. I na zakończenie, drodzy Państwo, chciałbym Was jeszcze zainteresować jedną publikacją, Zasypani. Sekretne życie śmieci. To jest jedna z nowszych publikacji na naszym wydawniczym rynku. Ona rzuca nieco inne światło na temat odpadów, bo oczywiście jest w niej bardzo dużo posępnych informacji, dużo przygnębiających danych, które no niestety pokazują, że nie radzimy sobie ze śmieciami tak, jakbyśmy sobie tego życzyli, ale jest też pewne światełko nadziei. I właśnie to światełko nadziei bym chciał dla Państwa na samym końcu zaświecić, podając przykład, który w tej książce jest podawany, dotyczący recyklingu. Drodzy Państwo, recykling, jak pisze autor, generalnie rzeczywiście jest robieniem czegoś dobrego. Selektywna zbiórka odpadów przynosi najróżniejsze korzyści dla środowiska. Recykling aluminium na przykład pochłania około 92% energii mniej i emituje 90% dwutlenku węgla mniej niż pozyskanie tego metalu bezpośrednio z rudy. Każda odzyskana tona aluminium to mniej o 8 ton boksytu wydobytego z ziemi. Recykling tony stali wymaga zaledwie 1/4 energii w porównaniu z wytworzeniem jej z nowo pozyskanych surowców. Zmniejsza też zanieczyszczenie powietrza o 86% i oszczędza około 3,6 baryłki ropy naftowej. Recykling szkła z kolei wymaga około 30% mniej energii niż jego produkcja, papieru 40%, a miedzi 85%.
Poddając recyklingowi większość materiałów, zmniejszamy nie tylko emisję gazów cieplarnianych, lecz także szkody w środowisku naturalnym powodowane przez pozyskiwanie tych surowców. O tym mówiliśmy również poprzednio w kontekście wojny o śmieci i w kontekście wody. Wycinka lasów, górnictwo, obróbka i transport to są wszystko te procesy, które wymagałyby wyprodukowania od nowa tych właśnie odpadów, tych surowców. Recykling z kolei zużywa mniej wody i ogranicza zanieczyszczenie powietrza. Zmniejsza ilość odpadów, które trafiają na wysypiska czy hałdy lub są spalane. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że ta myśl nieco wleje otuchy w Wasze serca po tym wszystkim, co powiedziałem wcześniej, mówiąc o tym, jak bardzo ciężko jest poprawić sytuację na naszej planecie z racji na to, jak bardzo wiele jest tych nieprawidłowości. Mam nadzieję, że odrobina światła gdzieś się w Państwa świecie pojawi. Ja zachęcam już teraz, abyście zapoznali się z tymi lekturami dużo głębiej niż ja tutaj przedstawiłem, bo to jest wyłącznie pewne powierzchowne przedstawienie tych publikacji, a najlepiej, abyście je przeczytali, a później napisali do nas różne swoje przemyślenia i komentarze pod materiałami, które wkrótce na kanale się pojawią. To będą właśnie wywiady z Szymonem Opryszkiem, autorem jednej z tych książek Wojny, nie Wojny o śmieci, przepraszam, tylko właśnie Wody, historii pewnego porwania, który jest też ekspertem w tematach dotyczących odpadów i surowców, więc ta nasza rozmowa będzie bardzo wielowątkowa i myślę, że ciekawa. Zachęcam Państwa już teraz, komentujcie proszę pod tym filmem, co Was najbardziej zaciekawiło. Zostawcie po sobie znak internetowej obecności, lajki, komentarze, subskrypcje, podania dalej i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych odcinkach Eko bez kantów już wkrótce. Wszędzie, gdzie tylko będziecie mogli spojrzeć. I w lodówce, i na ekranie, i w telewizorze. Do zobaczenia, drodzy Państwo.